Każdy mi prawie w komentarzach kazał: Kłyza skocz z mostu, Kłyza skocz z mostu. No dobra. A ja skoczę, ale nikt nie mówił, skąd mam skoczyć i tak dalej, więc skoczę z mostu. Proszę bardzo, piękny widok. Skaczę z mostu i 3 w jednym. Skocz z mostu, idź się zabij, idź się utop. Widzicie? 3 w jednym zrobiłem. I nie piszcie mi w komentarzach takich bzdur, bo mi się nie chce tego robić. Jak widzicie, skoczyłem z mostu, utopiłem się i się zabiłem. Ale nie wiem, bo nie byłem w amunacją, ale jak Franklin to ma, to się jeszcze zabije. Kupi wybór. Okej. Okej, jeszcze się zabiję. Zadam. Piękny granatnik, jeszcze się zabiłem. Jak chcieliście. Coś, to już jest 4 w jednym. No to się już zabiliśmy, skoczyliśmy z mostu, się utopiliśmy. Masz coś do niej? Co? Co kurwa? Nie lubisz blondynek? Wiesz, że jak nie lubisz blondynek, to do mnie zadzierasz? Cwelu. No chodź tu. Chodźcie, no chodź tu, chodź tu. Blondynek nie lubisz? Nie zadzierać do mnie. Nie lubi blondynek, to kurde niech się idzie utopić. Cwel.